Hola mis amigas, jakby to powiedział nasz brazylijski przyjaciel. Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
No a jak?
Yy, Dzisiaj chciałbym Wam pokazać trzy proste triki, jak przyspieszyć sobie refil yy, na expa na tibijskich szlakach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Także przechodzimy do prezentacji. Założę się, że jeszcze tego nie znałeś. No i jesteśmy w Magic Shopie. Jesteśmy w Magic Shopie, piszemy sobie hit radę i zobacz, gościu, co się tu dzieje. Masz runki, masz runki, jakieś różdżki, masz tu potionki, wszystko masz rozpierdzielone. Żeby sobie ułatwić dostęp do potionów, piszesz tak, hi, trade i dopisujesz potions. Klikasz Enter, patrz gościu. Patrz gościu, masz tylko potionki.
O, ale fajnie się to ogląda, a cię kręca.
Patrz, klikamy sobie cyk, bierzemy sobie kilka manasów, zregenerujemy sobie trochę manę. A jak? Dokładnie tak. Mana, mana, mana. I zobacz, wracasz z expa, wracasz z expa. Teraz drugi tip. Wracasz z expa, masz wialki. Masz wialki, załóżmy sobie, masz jeszcze, nie wiem, jakieś ultimaty. Tutaj sobie kupisz, patrz, zużyjesz na siebie ultimate'a, cyk. Masz różne wialkony. Co teraz zrobić, żeby przyspieszyć? Piszesz deposit. Piszesz deposit, pojawia ci się okienko, czy chcesz wszystko sprzedać. Oczywiście po pięć G P sztuka. Klikasz, piszesz yes i zobacz, masz siano za flakony. Masz siano za flakony. Lecisz szybciutko do depo. Lecisz szybko do depo i pa, ogarnia, ogarniam ci kolejny trik. Ogarniam ci kolejny tip. Gościu, mówisz yy,
Kurwa, daleko ten sklep z tymi zaopatrzeniowymi gównami. Muszę szybko sobie fooda kupić. Muszę szybko sobie fooda kupić.
brown mushroomy i teraz tak.
Kurde no, na expa mi się przyda setka, nie? To czekaj, to czekaj, popro... Kurwa, ale ciężko się tu... Ale ciężko tą stówę złapać, nie?
Ha, ja przychodzę z pomocą. Klikasz control. Klikasz control i klikasz sobie cyk. Patrz gościu. Cyk. Ho, sto jeden. sto jeden. Elegancko. A chcesz może sto pięćdziesiąt? Chcesz może sto pięćdziesiąt? To patrz gościu. Klikasz shifta i cyk. Odyszkę, odyszkę, odyszkę. sto pięćdziesiąt cztery. Można? Ha, jak najbardziej, że można. To są takie trzy szybkie triki, których używam, jeżeli chodzę na expa, jeżeli idę w jakąś mocną expiolę, żeby zaoszczędzić czasu. Powiem Wam, że no, przy takich dziesięciu dwudziestu refilach czas zaoszczędzicie na pewno i tym bardziej wygodę, nie będziecie się wkurzać, że mm, kurde, tu mam, wiecie, są niektórzy ludzie, którzy mają jakąś nerwicę natręctwo, muszą mieć równo sto pięćdziesiąt, będą mieć sto pięćdziesiąt w pięć sekund. <laughs> A jak? Także jeżeli Przydał się Wam ten poradnik, jeżeli nie znaliście tych trików, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że pomogłem w jakiś sposób, że poradzicie sobie teraz na refilach, na expach jeszcze lepiej, jeszcze produktywniej. Ja uciekam. Dzięki śliczne za taki szybki poradnik. No i co? Bez odbioru.